Witajcie, moim gościem jest teraz kolejna laureatka Nagrody Wiktorii, Paulina Miechurska. Dobry wieczór.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Gratulując Ci tej nagrody, chciałbym się Ciebie zapytać, co jest według Ciebie kwintesencją do sukcesu, do udanego biznesu?
Kwintesencją do udanego biznesu jest zaczynanie biznesu w mikroskali, czyli w mistrzostwie ze sobą. Jeżeli robimy cokolwiek, tak robimy wszystko. Jeżeli jesteśmy w stanie osiągnąć mistrzostwo na własnym podwórku, tam szkoli się lider nowej ery. I to jest recepta na sukces. Jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko, zwłaszcza tam, gdzie jest najtrudniej, tam, gdzie jest rodzina, gdzie są związki, gdzie są partnerzy, gdzie są dzieci i gdzie to nie, żeby powiedzieć sobie tak, jest najtrudniejsze do wyegzekwowania.
No właśnie moim kolejnym pytaniem miało być, czy masz jakieś rady dla początkujących przedsiębiorców, którzy dopiero zakładają działalność, żeby mogli kiedyś w przyszłości znaleźć się w tym miejscu, w którym ty jesteś teraz i odebrać taką lub podobną nagrodę?
Oczywiście nic ani nikt nie jest ważniejszy niż ja i moja kreacja oraz moje spełnienie i realizacja mojego osobistego potencjału, bo jeżeli ja jestem spełniona, ja jestem szczęśliwa, ja jestem pełna po brzegi, wtedy ja mogę iść i dzielić się swoją ekspertyzą z każdym, z przestrzeni otwartego i pełnego serca, a nie z przestrzeni daj mi, podziel się. Nie, ja mogę dać, bo ja mam.
No to opowiedz nam proszę coś więcej o swoim przedsiębiorstwie.
Dostrojona Dusza powstała jako koncept psychologiczny, niemniej jednak sama psychologia jest dla mnie trochę zbyt płaska, dlatego że ona szufladkuje człowieka w ramach normalny, nienormalny, mówiąc najprościej. Więc ja podchodzę do człowieka, że każdy z nas jest jednakowo boski, jednakowo nieboski, każdy jest jednakowo normalny, jednakowo nienormalny. Każdy z nas ma deficyt, każdy z nas ich ma blask oraz cień. I ja patrzę na człowieka, że mamy do zrealizowania pewnego rodzaju potencjał oraz zadanie i żeby znaleźć twórcze rozwiązanie, a nie więcej problemów. Czyli skupiamy się na tym, co jest dzisiaj i rozbudowujemy małymi częściami to, żeby to zagrało później jako imperium.
Czyli kto jest twoim potencjalnym klientem, jeśli ktoś z naszych widzów chciałby skorzystać z twoich usług? To kto właśnie?
Każdy, kto ma wystarczającą ilość odwagi, żeby pójść na swoje i realizować swój potencjał tam, gdzie dla niego to, co robi, jest napełnione miłością oraz pasją, bo bez pasji nie będzie biznesu. Bo słuchajcie, 5% to jest mózg, to są te kompetencje twarde, natomiast 95% to jest wytrwałość. Wytrwałość, asertywność, tak? Przede wszystkim wolna wola i żelazna, silna wola. Bez tego nie hartuje się stal osobista. To jest właśnie moja mała recepta na sukces.
No to powiedz proszę, gdzie mogą cię te osoby znaleźć, nasi widzowie, w social media, pod jaką nazwą?
Moja strona internetowa to jest dostrojonadusza.pl, natomiast mój 32-tysięczny fanpage można znaleźć na Facebooku również pod nazwą Dostrojona Dusza, jak również na Instagramie Dostrojona Dusza, jak i również Paulina Miechurska na YouTubie, jak również mój brand manager zajmuje się rozwojem TikToka, to jest trochę nie moja platforma, niemniej jednak moja córka jako brand radzi sobie świetnie, żeby promować markę i nagrywa mnie cały czas w sytuacjach, w których nie chciałabym być nagrywana, czyli ciągle mam kogoś na plecach.
No ale zgadzasz się, że social media to teraz potęga w dzisiejszych czasach.
Nie wyobrażam sobie mieć marki osobistej, premium, którą będziemy stawiać jako kongres w maju, bez znajomości wszystkich struktur implementacji biznesu, a zwykle cyfryzacji, dlatego że nasz klient, bez względu na to, co my robimy, niemniej jednak jest gdzieś związany z różnymi rodzajami platformami. Tam jest nasz klient, tak? Jak również osoby, którym możemy dedykować nasze produkty czy usługi i równie serdecznie, kochani, jeżeli macie markę osobistą, chcecie wystąpić, tak, w poranku Wart Milion, który prowadzę nieustraszenie od 43 dni i będę robić dalej, promuję polskie marki premium, zapraszam na moją leżankę i będzie miętolątko.
A skąd pomysł na nazwę Dostrojona Dusza?
<clears throat> Dlatego, że jeżeli nie jesteśmy w stanie się dostroić do własnego potencjału, to nie możemy zrobić kompletnie nic i brakuje nam energii do życia. Więc jeżeli nasz wehikuł kwantowy, który ma 10 wymiarów, jedzie jednym torem, wtedy się nie rozjeżdżamy, więc jesteśmy dostrojeni i zestrojeni z potencjałem. Czy to jest proste? Zrozumiałe?
Oczywiście, przynajmniej dla mnie, ale myślę, że dla naszych widzów również także. Komu dedykujesz swoją nagrodę?
Chodzi ci o podziękowania?
Tak, no może jest ktoś bliski, ważny dla ciebie, komu właśnie tą nagrodę chciałabyś dedykować, a może to są wszystkie osoby, którym zawdzięczasz swój sukces, chyba że sama do wszystkiego doszłaś. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
To jest trudne pytanie, bo osób, które bym chciała wymienić, gdzie dołożyli do tego, żeby również pokazać mi swój wariant tej rzeczywistości, było na mojej ścieżce bardzo dużo. Niemniej jednak to, że ja wyszłam z bardzo ciężkiej choroby, to były dzieci, które dla mnie były nie największą wymówką, jak dla większości kobiet w Polsce, ale były moją największą motywacją, żeby powstać z martwych. I oni są tą przyczyną, dla której ja istnieję i istnieje moja firma, jak również aktywnie uczestniczą w budowaniu mojego sukcesu, gdzieś wspierając mnie i cisnąc ze mnie bekę na różnych platformach, ale głównie tak, moje dzieci były dla mnie tą przestrzenią jako dla matki i przedsiębiorczyni, żeby nie mówić im, jak one mają żyć, tylko żeby dać im fantastyczną rolę modelową, żeby one mogły widzieć, że wszystko w tym kraju, w którym ponoć nie ma pieniędzy, <laughs> tak jest możliwe, bo one się w tym wychowały. One widziały moje wzloty, upadki, moje fakapy i to, że ja się nigdy nie poddałam. Bez względu na to, czy wiało w oczy, czy wiało pod wiatr, ja się nigdy nie poddawałam.
Jest to piękna puenta, ukazująca wiele empatii z twojej strony.
Tak, zdecydowanie. I ja się bardzo mocno wzruszam, bo Jak mówię, innych osób poza tutaj obecną moją córką, jak i moim synom, oni byli przyczyną, dlaczego ja powstałam, bo ja mogłam się poddać, położyć się w grobie i umrzeć, a powiedziałam, nie Miechurska, to jeszcze nie jest czas, bo ty pójdziesz i wstrząśniesz tym wszechświatem, ale go nie zmącisz. Dlatego jestem tak pełna empatii do polskich kobiet, żeby nie zasłaniały się dziećmi, tylko robiły wszystko z myślą gdzieś w tle, bo one są przyczyną, dlaczego ich dzieci istnieją.
Dokładnie, a nie ma potrzeby, żeby każdy się ograniczał, bo tak naprawdę limity są w naszych głowach.
Tak, więc mówię, o miłość, obfitość, pieniądze, sukces, spełnienie jest dostępne dla każdego, o ile my nie kreujemy ograniczeń, a jesteśmy mistrzami w Polsce, żeby kreować te ograniczenia, które są po prostu jedynie wytworem naszej wyobraźni bujnej.
Dokładnie, dokładnie. I lubimy narzekać, co jest też nie do końca potrzebne.
Ja bardzo mocno walczę, bo szczęście jest zaraźliwe, jestem orędownikiem szczęścia, bo my mamy być szczęśliwi, mieć dobre, a potem epickie życie, bo to szczęście ma efekt motyla, tak? I nieszczęście jest zaraźliwe, więc nie zadajmy się z downerami, tylko z ludźmi, którzy są tam, gdzie wy chcecie, kochani, być gdzieś za rok.
To ostatnie pytanie, czego ci możemy życzyć w takim razie?
Samozaparcia i dyscypliny, którą mam żelazną 27 czy 8 prawie lat, żebym nigdy w życiu się nie poddała.
Do tego ci życzę ja i my wszyscy wszystkiego dobrego i kolejnych sukcesów.
Dzięki ci serdeczne. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Paulina Miechurska, Dostrojona Dusza, autentyczny biznes oraz marka osobista Premium.